Witajcie, witajcie kochani w energetyce dnia 15 lutego 2020 roku. I proszę Państwa, co to za energetyka dobra czy niedobra? Proszę Państwa, mam nadzieję, że jeszcze jesteście pod wpływem dnia walentynkowego i wszyscy zakochani, amory koło Was latają, <laughs> ale jeżeli nie latają, <laughs> bo nie macie ukochanej osoby, ale byście chcieli kogoś poznać, to proszę Państwa, 15 lutego jest bardzo dobry dzień do tego. Dlaczego, proszę Państwa? Dlatego, że są fajne aspekty. Tam może się przyczepić tylko o godzinie 23:17 Księżyca w kwadraturze do Słońca i tego jak najbardziej się przyczepię, ale proszę Państwa, inne aspekty naprawdę są super. Więc może po kolei, proszę Państwa. Tak, co trzeba wiedzieć? No to trzeba wiedzieć, że Księżyc maleje, oczywiście. 9 była pełnia Księżyca i teraz maleje. Mam nadzieję, że nasze uczucia, odczucia nie będą maleć. I teraz tak, o godzinie 5:51 Księżyc w sekstylu do Jowisza, czyli bym powiedziała taki aspekt, kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje i wiele rzeczy, jeżeli rozpoczniecie tak rano, Wam się uda. Więc ja bym powiedziała, naprawdę warto 15 wstać rano i wziąć się za trudne rzeczy, bo będą Wam szły tak, tak. Jowisz pomoże uporać się z trudnymi rzeczami. Później, proszę Państwa, trochę iluzji, ale i wyobraźni, bo o godzinie 7:24 mamy Księżyc w trygonie do Neptuna, czyli tak, z jednej strony wow, dobry do wyobraźni, wow, dobry do wizualizacji, no ale też uważajmy, żebyśmy się w jakieś tam iluzje nie wkręcili albo żebyśmy z czymś nie przesadzili. Później Księżyc w sekstylu do Plutona o godzinie 18:20, bach, pomysł jak grom z jasnego nieba może nam do umysłów strzelić czy wystrzelić, albo miłość, cokolwiek gwałtownego, ja bym powiedziała, do gwałtownych rzeczy dobry, nawet tej gwałtowności w pewien sposób nie hamujmy. No i proszę Państwa, później Księżyc w kwadraturze do Słońca, no i tu jest gorszy aspekt, troszeczkę trudniejszy przez chwilę do relacji damsko-męskich i do takiego, ja bym powiedziała, harmonii z samą sobą, czyli kobiecość w kwadraturze, czyli trochę się bije, trochę jest napięta z męskością, tak? Księżyc żeńska energia, Słońce męska. Podświadomość Księżyc, Słońce świadomość, tak? Dusza osobowość, więc jak gdyby trochę jak gdyby niespójności, ale to tylko przez chwilę. Później właśnie od godziny 23:17, trzecia kwarta Księżyca, czyli Księżyc maleje.
I później, proszę Państwa, 23:19 księżyc w sekstylu do Saturna, czyli gdyby ktoś zostawił sobie na sam wieczór albo nawet noc jakieś zadania do rozwiązania, jakieś zaległe prace, to na pewno jest do tego dobry czas. Ja bym powiedziała, powinien się szybko uporać. Numerologicznie całkiem okej, trójka, czyli trójka stałości, czyli dobry do kontaktów międzyludzkich, do bycia wśród ludzi. Szóstka z dnia dobra do spraw uczuciowych, dwójka z miesiąca dobry do spraw uczuciowych, czwórka z roku ma mniejsze znaczenie, może dla niektórych jakieś ograniczenia, ale mam nadzieję, że tych ograniczeń będzie coraz mniej. I to tyle, jeżeli chodzi o energetykę, kochani. I teraz przejdę do, tylko sobie tutaj napiszę jeszcze dzisiejszą datę, czyli 15 luty, 15 luty, 15 luty i będę wyciągała karty dla Państwa. Zacznę dzisiaj od może wagi i karta na 15 lutego dla wagi. Nad czym wagi powinny popracować? No wagi, was, te, które wszechświat lubi. Dzisiaj możecie albo same chcieć troszeczkę odpocząć, odizolować się, albo los taki, że was gdzieś tam izoluje, że będziecie musiały gdzieś, no nie wiem, w odosobnieniu robić zaległe rzeczy, przemyśleć, nie daj Boże, nie, mam nadzieję, że nie chorować, bo nieraz eremita może oznaczać troszeczkę słabszą odporność, ale gdybyście chciały iść na przykład do lekarza, to na pewno przy eremicie jest to dobra karta, troszeczkę trudniejsza do spraw uczuciowych, nawet wśród ukochanych osób możecie troszeczkę się czuć w odosobnieniu, ewentualnie możecie mieć wrażenie, że wszystko jest na waszej głowie. Skorpion na 15 luty, karta As Mieczy, bierzcie się za działanie. Jeżeli macie jakieś trudne sprawy do zrobienia, zastanawiacie się, ruszyć tyłek z kanapy czy nie ruszyć, ruszcie, wiele rzeczy powinno Wam się udać. Bardzo dobra karta do rozmów, do nauki, do pisania różnego rodzaju pism, do zaczynania wiele rzeczy, a jak się uczycie, chociaż to na przykład w Mazowieckim to są ferie, ale nie w Mazowieckim, dobry na przykład do zdawania różnego rodzaju egzaminów. Strzelec i 15 lutego, karta dziesiątka mieczy. No dziesiątka mieczy nie jest dobrą kartą. To jest karta jak gdyby takiego przygniecenia, poranienia. I oczywiście możemy być poranieni przez siebie samych, ale to bardziej przy ósemce mieczy. Natomiast przy dziesiątce mieczy ktoś może nas poranić, czyli ktoś może was, drogie strzelce, poranić, więc jak gdyby nie dajcie się poranić. Jeżeli będziecie czuli złą energię, ze strony kogoś, albo ktoś będzie chciał was na siłę uczyć, to powiedzcie stop, ja mam władanie swojego życia, nie życzę sobie, żeby ktoś mnie na przykład różnych rzeczy uczył, czy narzucał, czy chociażby pouczał. U krążeniowców zwrócić uwagę na pewno na układ krążenia przy tej karcie, czyli żeby nie było jakiegoś takiego gorszego samopoczucia związanego z krążeniem, może warto zbadać na przykład ciśnienie krwi. I przechodzimy do koziorożca. Koziorożec będzie się dobrze bawił. Mam taką nadzieję, że będę się dobrze bawiła, aczkolwiek będę daleko, daleko za górą, za rzeką. Inne koziorożce też się będą bawiły. Jeżeli koziorożce zastanawiają się, czy się spotykać się z innymi ludźmi i niekoniecznie można powiedzieć tylko z ukochanymi, ale może z ukochanymi przyjaciółkami. Nawet z klientami można iść na lunch i nie po to, żeby biznes przyklepać, ale po to, żeby fajnie się bawić, żeby poznać się z innej strony. Niech radość i zabawa będzie waszym udziałem. Wodnik na 15 lutego, karta Królowa Buław. Królowa Buław, wyładnienie, obudzenie w sobie pierwiastka żeńskiego seksualności, czyli dzisiaj wodniki, czyli 15 lutego będą miały ogromny urok osobisty. Niech ten na urok osobisty wykorzystują w relacjach ze wszystkimi i myślę, że dotyczy to i mężczyzn, i kobiet. No i generalnie sprawy związane z kobietami będą ważne dla wodników. Przechodzimy do ryby. Ryby i 15 luty, szóstka pucharów. Karta mówiąca o dzieciach. Oczywiście dla tych, którzy mają dzieci, możemy powiedzieć, sprawy związane z dziećmi będą ważne. Dla tych, co nie mają dzieci, to bym powiedziała, sprawy z przeszłości mogą być ważne, a może jakaś stara znajomość odżyje. Tak czy inaczej, dobry do kontaktu z rodziną, dziećmi, nawet nie swoimi. No jakoś nic znaczącego raczej nie powinno się w tym dniu dla Was wydarzyć. 15 luty dla barana. Dla barana mamy trójkę buław. Trójka buław jest kartą nowych horyzontów, nowych możliwości, czyli dzisiaj rozglądajcie się barany dokoła, zauważajcie nowe możliwości, jakie niesie Wam życie, niesie Wam los. Dzwońcie do klientów i wyjeżdżajcie, komunikujcie się. No, świat stoi przed Wami otworem i wszystko, co jest związane z ludźmi, z działaniem Wam sprzyja. I teraz, kochani, byki na 15 lutego, bardzo ładna karta, karta, bym powiedziała, takiego zawsze Poczucia bezpieczeństwa i karta tak jakby sprawy idą dobrym torem, możesz być bezpieczna, jesteś bezpieczna, jesteś bezpieczna rodzinnie, domowo, czyli bardzo dobry czas, drogie byki, do spraw uczuciowych i związanych z domem, również do różnego rodzaju zakupu różnych rzeczy dla domu, które miałyby służyć na wieki, również do planowania różnego rodzaju uroczystości, czy rodzinnych, czy uczuciowych. I bliźnięta, i 15 luty, bliźnięta będą czymś przeciążone. Przeciążone obowiązkami, przeciążone może przyjemnościami, natomiast na pewno powinny uważać, żeby zbyt wiele na siebie nie wziąć, żeby nie wchodzić w narzekanie i prostować kręgosłup, tak? I przechodzimy do raka na 15 lutego, karta cesarzowa. No, drogie raki, wy będziecie rządziły. No i do końca sobie wyobrażam, jak raki rządzą, ale będą rządziły. Wypiękniejecie. Kobiety, jeżeli by chciały siebie upiększyć, to mają na to dobry czas. Kobiety, jeżeli chciałyby zdobyć jakiegoś mężczyznę, mają na to dobry czas. A mężczyźni, proszę Państwa, będą mieli duże powodzenie u kobiet i trudne sprawy powinni załatwiać z kobietami. Dobra karta dla raków obydwu płci do załatwiania spraw zawodowo-finansowych na urok osobisty. I kochani, patrzymy dalej. <clears throat> Karta czwórka denarów. Karta czwórka denarów 2, czyli to będą miały nowy, mogą mieć dużo pracy, nie wiadomo w co ręce włożyć. Czyli to jest karta jak gdyby ciężkiej pracy i tu jest taka wskazówka do lwów, dla lwów nie idźcie na skróty, nie idźcie na skróty. <clears throat> Róbcie wszystko jak należy, wypracowując wszystkie szczegóły. Możecie być w czymś uwięzieni, może nie w negatywnie, ale może byście chcieli, nie wiem, z przyjaciółmi spędzać czas, a jakieś inne sprawy będą gdzieś was do dołu ściągały. I ostatni znak panna, panna na 15 lutego, karta ósemka pucharów, niższa oktawa eremity, czyli bym powiedziała też troszeczkę samotności, podobnie jak bodajże uwagi, bo nie wiem, uwagi albo u Skorpiona, nie pamiętam, nieważne. W każdym razie bardzo dobry czas do przemyśleń dla Was, do przemyśleń dla Was, do pracy nad sobą, do zgłębienia się, ewentualnie dodania sobie takiego czasu, żeby gdzieś pobyć zewnętrznie, żeby właśnie przemyśleć, przepracować różne rzeczy, zrozumieć. Również do rozwoju wewnętrznego rewelacyjna karta. I proszę Państwa, dla nas wszystkich afirmacja na 15 lutego.
Moje ciało nigdy nie kłamie, zawsze mówi prawdę. Jeszcze raz, moje ciało nigdy nie kłamie, zawsze mówi prawdę. Czyli co róbmy? Obserwujmy swoje ciało. Może poprzez nasze ciało będzie mówiła intuicja. Ja na przykład, no ja mam ogromną intuicję, no tak powiem szczerze, no tak, taka prawda. Ale też bardzo często zwracam uwagę na symptomy swojego ciała. Ja na przykład, proszę Państwa, jak idę do hipermarketu, to się źle czuję. Jak jestem w towarzystwie źle działających, aczkolwiek to jest bardzo rzadko się spotyka, to też to czuję, tak, całą sobą. Więc no, patrzmy, obserwujmy swoje ciało. Kochani, dziękuję za dzisiejszy dzień, radosnego 15 lutego, aby był jeszcze lepszy od 14 lutego dla tych, co mają czy nie mają partnerów. Buziaki i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!